Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, gdzie znajduje się numer VIN w Volkswagenie Touranie. To jest model od 2010 roku wzwyż. No jest to dosyć problematyczna sprawa, także no co, no przejdźmy do konkretów. Numer VIN w tym oto samochodzie znajduje się w schowku w podłodze, zaraz za fotelem pasażera. Także tak, w tym oto miejscu dokładnie. O cholero jedna. Tak. Tutaj mamy nabity nasz VIN. Także mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie. Wiadomo, że to zawsze motywuje. No i co? No i pozdrawiam wszystkich. Do następnego razu. Hej.